Witam dziś krótki film wprowadzający i podsumowujący ostatnie dwa poświęcone zamówieniom publicznym, nowemu prawu zamówień publicznych, w których mówiłam o umowie o udzielenie zamówienia publicznego. Dziś schemat tworzenia takiej umowy, który mam nadzieję ułatwi w przyszłości tworzenie takich umów. Zapraszam. Przygotowując schemat, uwzględniłam tam elementy, jakie powinny w umowie się znajdować. Szczegółowo omówiłam je w dwóch filmach poświęconych umowie o udzielenie zamówienia publicznego. Linki do nich zamieszczam w opisie. Tam więcej informacji. Schemat obejmuje natomiast elementy, których nie powinniśmy zapomnieć, które powinniśmy uwzględnić bądź rozważyć czy wprowadzić do umowy. Będzie pomocny wtedy, kiedy zaczniecie tworzyć umowy zgodnie z nowym prawem. Link do schematu zamieszczam w opisie do niniejszego filmu. Mam nadzieję, że będzie Wam pomocny przy tworzeniu umowy o udzielenie zamówienia publicznego w przyszłości. W międzyczasie zapraszam również na Instagrama, Facebooka, gdzie kolejne nowe informacje publikuję bardzo często, oraz na bloga.